Cześć, tu znowu Bartek. Dzisiaj pogadamy o tym, jak trzymam zdjęcia na dyskach. Zapraszam. Jak pewnie zauważyliście, wszystkie zdjęcia obrabiam na laptopie, co dla niektórych może się wydać czymś strasznym, bo laptop wolny, mniej wydajny, bla bla bla. No więc nie mam w domu komputera stacjonarnego. Wszystko, co robię, robię tylko i wyłącznie na laptopach. E, mam je nawet dwa. E, jest ten i jest jeszcze wersja pomniejszona, która jest wygodna w podróży i która jest wygodna em, podczas wesel, gdzie stoły są suto zastawione e, i wiecie, znaleźć troszkę miejsca jest bardzo trudno. Wtedy on się bardzo przydaje, bo ten jednak trudno tam gdziekolwiek wpasować. Niemniej jednak, e, bolączką większości laptopów jest mała ilość pojemności dysków twardych, szczególnie jeśli korzystacie z S S D. Korzystajcie z S S D. Koniecznie korzystajcie z S S D. S S D zmieni wasze życie. Dobra, wracamy jednak do, do małej ilości miejsca. Ona jest droga i mm, no jest jej mało. W związku z czym Lightroom daje nam kilka możliwości ułatwienia sobie ym, korzystania z dysków zewnętrznych. Jak widzicie, dzisiaj mam też podpięty dysk zewnętrzny. E, to ten dysk to w ogóle jest ciekawostka, bo to jest dysk z możliwością bezprzewodowej obsługi i bla bla bla. O tym w następnych odcinkach. E, dzisiaj chodzi mi jedynie o to, że w Lightroomie możecie, po pierwsze, możecie zrobić sobie mm, tak zwane preview jeden do jeden, szczególnie nas będzie interesowało w tym wypadku. E, preview pozwala nam na przeglądanie zdjęć mm, w bibliotece, library, em, w pełnej rozdzielczości, czyli nie możemy ich obrabiać, nic z nimi robić, ale po odpięciu dysku te podglądy dalej będą i będą w pełnej rozdzielczości, więc możemy sobie je powiększyć, sprawdzić, czy są ostre, czy ostrość jest na odpowiedni punkt. E, to jest super funkcja, szczególnie przy selekcji. Te podglądy nie zajmują jakoś bardzo dużo miejsca i możecie w każdym momencie je usunąć. Niemniej jednak em, dzięki temu możecie sobie wziąć laptopa gdziekolwiek, na kolana, do łóżka, przed telewizor i robić tą selekcję żmudną, ciężką. O tym też zrobimy odcinek. Eee, ja, więc tą żmudną selekcję możecie sobie zrobić wtedy gdziekolwiek e, i nie musicie taszczyć ze sobą dysku. Jak to zrobić? Po pierwsze, możemy to zrobić w momencie, kiedy importujemy pliki. Em, tutaj od razu macie Jako pierwszy punkt macie Build Previews. U mnie, jak widzicie, jest standardowo ustawiony jeden do jeden, bo tak właśnie tego używam. Wtedy w momencie zgrywania zdjęć on już robi z nich podglądy jeden do jeden. To co prawda trwa troszkę więcej czasu, ale warto. Uwierzcie mi, że warto, bo jest strasznie dużo sytuacji, w których okazuje się, że jesteście gdzieś z laptopem, ale nie macie tego dysku ze sobą. Ale co zrobić w momencie, kiedy macie już zgrany materiał na komputer? Kiedy przychodzi środek sezonu, czy nawet końcówka sezonu i macie naprawdę mocno zapchane katalogi, nie od razu zamieniacie wszystkie pliki w jeden do jeden, ponieważ to zajmuje też trochę więcej miejsca i no nie jest aż takie, nie ma na to czasu i jest to, bywa to niewygodne. Dlatego y, wtedy zgrywacie je bez, bez robienia podglądów, po prostu żeby je gdzieś tam skatalogować. Co zrobić teraz, żeby zmusić Lightrooma do tego, żeby nam zrobił te podglądy jeden do jeden? Wystarczy, że zaznaczymy sobie wszystko, czyli Command A bądź Control A na Windowsie. Klikamy sobie w Library i klikamy w Previews. I tutaj w tym Previews zaznaczymy Build jeden do jeden Previews. Dzięki temu on sam potrzebuje na to w zależności od zdjęć, potrzebuje na to chwili. Dzięki temu buduje, buduje sobie te, te powiększenia. Jest jeszcze funkcja Build Standard Sized Previews. Um, to jest funkcja, w której Lightroom um, dobiera wielkość tego podglądu do waszego największego monitora. Z jednej strony może być to mniej miejsca, biblioteka szybciej się ładuje i tak dalej, ale z drugiej strony nie jesteście w stanie powiększyć y, tych, tych podglądów. Ja, kiedy robię selekcję, powiększam prawie każde zdjęcie, bo ostrość jest dla mnie priorytetowa. Dlatego ta funkcja odpada. Jeśli natomiast obrobiliście już materiał i nie chcecie, żeby to zajmowało miejsce na dysku, po prostu dajecie discard one on one previews i wtedy pozbywacie się tych podglądów. Tyle. To, że macie te podglądy, to też przyspiesza ładowanie każdego zdjęcia, bo dzięki temu po prostu ono automatycznie jest po kliknięciu, nie? Nie musicie czekać na to, aż Lightroom sam je zrobi. W, w momencie, kiedy Lightroom sam je robi, tutaj pojawiają się takie trzy kropeczki i wtedy wiadomo, że Lightroom musi je generować i kręci się na dole to kółeczko. Nie chcemy tego kółeczka. Ok. Sprawdźmy, jak to działa. Wyłączmy dysk, wysuńmy go. Ok, gotowe. Odpinamy. No i zobaczcie, jaki jest efekt. Efekt jest taki, że zdjęcia dalej są na dysku. Co więcej, mogę e, Powiększyć takie zdjęcie i mogę zrobić nawet zoom. Ekstra. Nic więcej mi nie jest potrzebne. Nie zajmuje to jakoś strasznie dużo miejsca. Co prawda biblioteka rośnie i rośnie i robi się coraz większa przez to. No ale nie przesadzajmy, nie zajmuje to tyle, ile cały plik R A W. I zobaczcie, tutaj widzimy, że dysk jest odpięty. I widać, że wszystkie są wyszarzałe, ale zobaczcie, zupełnie nie przeszkadza to w przeglądaniu zdjęć. One dalej są dla nas dostępne. Piszę photo is missing. Oczywiście, bo go nie ma. Nie możemy z nim za bardzo nic zrobić, możemy je tylko przeglądać. Niemniej jednak właśnie o to nam chodzi, prawda? Ok. E, tutaj też widzicie, te wykrzykniki pokazują, że właśnie brakuje tych zdjęć. Nie klikajcie w wykrzykniki, bo on będzie Wam kazał szukać, gdzie na dysku są te zdjęcia. Po prostu po podłączeniu dysku i odczekaniu chwili, może i dłuższej chwili. O, zaczyna się rozkrywać. Proszę bardzo, mamy pliki. Super. O to nam właśnie chodziło. To na razie tyle. W następnym odcinku pokażę Wam, jak zrobić, żeby trzymać pliki na dysku zewnętrznym, a móc jednocześnie obrabiać pliki, co też bardzo przyspieszy działanie samego Lightrooma. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć!